You was at the club, bottoms up when I first met you. Couldn't get enough. Had to get you straight to my.
But you never be alone. I'll be with you from dusk till dawn. I'll be with you from dusk till dawn. Baby, I'm
Now he's thinking about me every night. Oh, is it that sweet? I guess so. Say you can't sleep, baby, I know that's that me espresso. Move it up, down, left, right, oh. Switch it up like Nintendo. Say you can't sleep, Baby, I know that's that me espresso. I can't relate to desperation.
Son, it ain't right. Gonna get myself, I'm gonna get myself, I'm gonna get myself connected. I ain't gonna go blind for the light which is reflected. I see through you, see through you, I see through you, I see through you. Your dirty tricks, you make me sick. I see through you, I see through you. I'm gonna do it again. I'm gonna do it again.
So can we skip to the good part? These things take time. Mom and Dad, they have a good life. But what am I gonna do with mine? These things take time. Mom and Dad, they have a good life. But what the hell am I gonna do with mine?
But you'll never be alone. I'll be with you from dusk till dawn. I'll be with you from dusk till dawn. Baby, I'm right here. I'll be with you from dusk till dawn. Baby, I'm right here.
If one of you tried, maybe you could find a better friend than any other. If you gave more than you took, life could be so good. Come on and try. Now's the time, 'cause you're free to do what you want to do. You got to live your life. Do what you want to do. 'Cause you're free to do what you want to do. You got to live your life. Do what you want to do.
Tak jakby nie było jutra, tak jakby nie było.
To był gorący sierpień, mogliśmy na boisku spać. W aucie na C D kalifornijski punk.
Na ustach miałaś czerwień, powietrze miało słodki smak. Wyszeptałaś mi, choć przesadzimy jeszcze raz.
Même sans goûter, même sans douter, tu diras que tu m'aimes, mais tu ne penses pas. Même sans goûter, même sans douter, je dirais que tu m'aimes pas et tu te lasseras. Mais moi je m'en voulais, moi je m'en voulais, moi je m'en voulais. Mais qu'est-ce que tu crois que j'aime être contre toi?
Everyone around is watching as I take your hand.
Can't believe what I'm feeling.
Won't you come and let me down? Won't you come and play all night? All night. We could do whatever. All night. Give me something, give me something.
Witajcie w pierwszym odcinku programu Warszawskie Ciekawostki. W tym odcinku omówimy sobie Stare Miasto w naszej stolicy. Warszawskie Ciekawostki to będzie seria odcinków, która będzie, jak nazwa wskazuje, opowiadać o ciekawostkach w Warszawie. Więc zacznijmy omawiać Starówkę. Stare Miasto w Warszawie, zwyczajowo Starówka, dawne miasto Stara Warszawa, najstarszy ośrodek miejski Warszawy będący zwartym zespołem architektury zabytkowej, przeważnie z siedemnastego i osiemnastego wieku o średniowiecznym układzie zabudowy, otoczona pierścieniem murów obronnych z czternastego szesnastego wieku. Współcześnie najstarsza część obszar miejskiego systemu informacji w dzielnicy Śródmieście. Teraz wam opowiem o odbudowie Starówki. Starówkę odbudowywano w tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku, czyli dwa lata później po zakończeniu wojny. Ja się z wami żegnam do następnego odcinka, na razie.